Witam serdecznie, kochani, w nowym formacie, w którym w każdym lub nie każdym, a co którymś miesiącu będziemy przyglądać się trzem filmom. Raczej zależy mi na tym, żeby te produkcje różniły się od siebie, czy to pod względem gatunku, podejścia do opowiadania historii, tonu czy tematyki. Choć nie jest to zasada i nie zawsze tak będzie.
How old are you? I'm 153.
Czasami też pojawiać się będą filmy nieudane, które albo mają w sobie pewien urok, albo są tak złe, że można z tego względu rzucić na nie okiem. Często będą to filmy nieidealne, gatunkowe, jak i złote klasyki. Choć skłaniałabym się raczej ponownie, nie będzie to żadna reguła, ku tym rzadziej omawianym. Tak się składa, że dzisiaj padło na europejski wampiryczny horror z pierwszej dekady XXI wieku, polski Karate Kid z lat 80. skręcający w nieoczywiste rejony i psychologiczne dystopijne science fiction z Alicią Vikander i Elizabeth Olsen w rolach głównych. Zapraszam na ten mały przegląd.
Baby shark, do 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 do, baby shark, do do do.
Oto w wampirycznym horrorze Thomasa Alfredsona, choć nie tylko horrorze, bo też i nie groza jest tu najważniejsza, poznajemy 12-letniego Oskara. Chłopiec nie myśli o sobie najlepiej, jest samotny, prześladują go w szkole i cóż, patrząc na jego zachowanie i kierunki, w które uciekają jego myśli, nie jest w zbyt dobrej kondycji psychicznej. Odstaje od normy. W tę normę nie wpisuje się też tajemnicza dziewczynka, w tym samym wieku co Oskar, Eli. Mam mniej więcej 12 lat, mówi. Co to znaczy mniej więcej? Dopytuje chłopiec. Gdy ta pojawia się w życiu Oskara, w okolicy zaczyna dochodzić do serii makabrycznych zbrodni. Podoba mi się, jak pozwól mi wejść niczego nie ukrywa, ale też nie mówi wprost. Sugeruje, głównie poprzez obraz, muzykę i delikatne niedopowiedzenia. Czerwone sanki, fioletowy sweter, idylliczny obraz wizyty u ojca, odbicia, refleksy, ściany i szyby, które izolują. Czy generalnie postać matki, częstokroć stanowiącej tło historii. Słyszymy jej głos rzadko, kiedy widzimy jej twarz w pełnej krasie. Obserwujemy z profilu, od szyi w dół. W skierowanym do wewnątrz świecie Oskara matka jest przeważnie mało istotnym majakiem, obecnością bez znaczenia, jak zresztą i pozostali dorośli. Pozwól mi wejść jest najlepsze właśnie wtedy, gdy obiera dziecięcą perspektywę, porzucając na jej rzecz punkt widzenia tych, którzy zdają się być w tej rzeczywistości jeszcze bardziej zagubieni. Widziadłem z kolei, jakże przewrotnie, nie jest dla Oskara Eli. I on i ona mają problemy. Te teoretycznie wynikają z różnych względów, jednak gdy przyjrzeć się nastolatkom bliżej, to oboje są w środku mniej więcej tacy sami. Niepewni, przestraszeni, samotni.
Ale nade wszystko borykający się z bardzo niskim poczuciem własnej wartości, z którego wynika ich ogólny stan emocjonalny. I chociaż Pozwól mi wejść porusza się po grząskich terenach, to jest filmem uważnym, niezwykle wnikliwym w portretowaniu ludzkiego rozedrgania. Przede wszystkim jednak czułym. Oskar to człowiek, Eli wampir. Żywi się krwią, nie trawi zwykłego jedzenia. Promienie słoneczne spalają jej ciało, nie odczuwa zimna. Pachnie bardziej jak trup, a nie człowiek. Eli nie wejdzie też bez zaproszenia do czyjegoś domu. Musisz mnie zaprosić, nieśmiało wyznaje, gdy Oskar naśmiewa się z jej dziwnych zasad. Aby udowodnić mu swoją prawdomówność, przekracza próg jego mieszkania bez ustnego zaproszenia, z pochyloną głową i widocznym poczuciem odrzucenia. Po chwili zaczyna gwałtownie krwawić. Z oczu, z uszu, ust, z całego ciała. Teraz Oskar już wie. Przerażony krzyczy: możesz wejść, możesz wejść. A potem z rozbrajającą dziecięcą czułością i poczuciem winy wypisanym na twarzy przytula Eli i przeprasza. Pozwól mi wejść nie jest wielkim filmem, ale zostawia po sobie ślad. Gubi rytm i nierzadko ma problemy z tempem, chociaż mnie ten powolny i nieperfekcyjny puls akurat urzekł. Do tego wyprana z kolorów Szwecja lat 80., początku lat 80., domy z betonu, melancholia, kilka wybitnych kadrów i ta przeklęta, przenosząca cię do czasów dzieciństwa, ale i wywołująca pragnienie czucia i zanurzenia się w tym czuciu muzyka. Oraz wycieczka szkolna i łyżwy na zamarzniętym jeziorze. Dwa przełamania. Oskara przeciw swoim oprawcom i Nocy w dzień. No, zostaje w głowie. Bardzo lubię takie filmy. Warto dodać, że Pozwól mi wejść to adaptacja książki Johna Ajvide Lindqvista. Tak się składa, że Szwed odpowiada też za scenariusz do filmu Alfredsona. W 2010 roku powstał też amerykański, o wiele w tym przypadku gorszy, remake. Przy okazji, Eli nie jeden raz powtarza w filmie: nie jestem dziewczyną. Czy nadal chciałbyś ze mną być, gdybym nie była dziewczyną? W książce Lindqvista Eli to androgeniczny mężczyzna, Elias, który został wykastrowany około 200 lat wcześniej. W filmie też pojawia się jedna, wyraźnie to raczej sugerująca scena. Można więc tożsamość płciową Eli Eliasa określić jako płynną, patrząc na to, że przedstawia się jak dziewczyna i tak też w tradycyjnym rozumieniu się ubiera. Z kolei reżyser Tomas Alfredson mówił tak: nie jest ani chłopcem, ani dziewczynką. To istota. To wampir. Relacja Oskara i Eli nie opiera się też na seksualności, a na przede wszystkim, głównie, emocjonalnej więzi. Dlatego gdy chłopiec dowiaduje się o prawdziwej tożsamości wampira, zostaje u boku Eli. Nie liczy się dla niego płeć, a to, co łączy go z Eli.
No mówiłem, zostaw, no. Pójść to boli. A powinno.
Zostawcie.
My też mieliśmy swojego Karate Kida i to jeszcze zanim amerykański klasyk młodzieżowego kina sztuk walki miał szansę w ogóle powstać. Oto Wojciech Wójcik, późniejszy reżyser m.in. kryminalno-sensacyjnego Trójkąta Bermudzkiego
Myślicie, że tylko wy macie problemy?
czy popularnego serialu telewizyjnego Ekstradycja z Markiem Kondratem,
To ten palant umie strzelać?
No.
A ja mam tu czterech. Może zrobimy zawody?
wpadł na pomysł stworzenia pewnego filmu obyczajowego, który być może wcale ze sztukami walki nie miał mieć za wiele wspólnego. Drzazgi, bo taki i owa produkcja początkowo nosiła tytuł, przenoszą nas na Mazury roku 1978. Wraz z Piotrem i Michałem, studentami ASP, trafiamy do małej, bardzo uroczej na pierwszy, a nawet i na drugi rzut oka mazurskiej wsi. Młodzi mężczyźni przyjeżdżają tu za wakacyjną pracą. Ich zadaniem jest stworzenie obrazów w miejscowej kaplicy. Piotr, w tej roli Edward Szentara, bić się umie, to były sportowiec, choć za przemocą nie przepada. Michał z kolei z bitką za wiele wspólnego nie ma, ale to on, przynajmniej początkowo, sprawia wrażenie tego bardziej narwanego. Drzazgi zostają zrealizowane, zaraz mają trafić do kin. Tak się składa, że akurat na dużych polskich ekranach w końcu pojawia się Wejście Smoka. Sytuacja ma miejsce w czerwcu 1982 roku, czyli prawie 10 lat po światowej premierze hitu z Bruce'em Lee. Wójcik za namową nie byle kogo, przynajmniej tak głosi jedna z wersji, bo samego Jerzego Hoffmana, zmienia tytuł z Drzazg na Karate po polsku. Wszystko to z powodów marketingowych. Zmiana tytułu ma przyciągnąć szersze grono odbiorców, w tym fanów filmów o sztukach walki. A przy okazji to tytuł o wiele bardziej wyrazisty, mięsisty, a przy tym zapadający w pamięć. Tak więc na początku 1983 roku dostajemy Karate po polsku. Film pod tak wieloma względami nieoczywisty i skręcający w rejony, których po filmie, w którym się biją, a nie za bardzo się tu biją, ciężko się spodziewać. I dobrze, bo karate po polsku zaskakuje. Bo może mało ma z karate czy z jakąkolwiek inną sztuką walki wspólnego, bo może to obraz nie do końca udany, ale karate po polsku to jednocześnie jeden z najbardziej klimatycznych polskich snujów gatunkowych. Nie dzieje się tu wiele. Wszystko jest senne, spokojne i powolne. Ot letnia pora roku przemawia na ekranie. Polska letnia pora roku. Bohaterowie ospali, reakcje zwolnione, sceny rozciągnięte i leniwe. I dobrze, bo w taki oto sposób Wójcik serwuje nam świetną pierwszą połowę, w której świat i bohaterów poznajemy raczej głównie przy dźwiękach natury i uderzeń szkła o szkło, a nie poprzez to, co postacie mówią. Sporo tu też, szczególnie we fragmentach prezentujących zderzenie przyjezdnych z lokalną grupką rozrabiaków, westernowych tropów. A potem dochodzi jeszcze ta trzecia, w postaci Doroty Kamińskiej wcielającej się tu w Dorotę, dziewczynę czy też narzeczoną Piotra. I szkoda, że Wójcik przy tym ciasnym trójkącie relacji trudnej do jasnego skategoryzowania nie pozostaje.
Ty samochodem, ja wpław. Gonisz?
Zamiast tego porzuca wątki, rozpoczyna kolejne, tworzy ciekawe połączenia, jak relacja Romana, miejscowego awanturnika, który raczej stara się nim być, niż jest nim faktycznie, z wujkiem kapitanem. W skrócie to bardzo sentymentalny film. To przede wszystkim film sentymentalny, nierówny, z trzema scenami walki na krzyż, o tłumionej agresji, o małomiasteczkowej bańce
Dzień dobry.
Dzień dobry.
A dobry, dobry.
i usilnych próbach mających dramatyczne konsekwencje wpasowania się w nią. Przewrotnie krytykujący wszystko, co z przemocą powiązane. Ale tak, to film sentyment.
You shouted at me.
I did not. I did not.
You did. You shouted.
It was not. No, I raised my voice.
Did?
I did not. It's not. I raised my voice.
W niedalekiej przyszłości, po katastrofie klimatycznej, która niemal doszczętnie zniszczyła planetę, część ludzkości ocalała, chroniąc się w nowym świecie. Strefie w pewnym sensie odizolowanej od środowiska naturalnego, które obecnie nie sprzyja przetrwaniu. Mieszkańców nowego świata przed tym, co w starym świecie, osłania specjalna kopuła, a obywatele państwa przyjmują specjalne tabletki, które spowalniają procesy starzenia się, ale i zapobiegają rozmnażaniu. Nie ma tu i miejsca dla prawdziwych zwierząt. Te dawno przestały istnieć. Ostatecznie mają być zastąpione przez ich wirtualne kreacje. Nad takim projektem pracuje jeden z bohaterów ewaluacji. Stworzenia te można dotknąć, poczuć ich teksturę, która może i niedaleka od ideału, ale wciąż nieperfekcyjna, zaburza poczucie realności takich cyfrowych bytów. Naturalne rodzenie dzieci w nowym świecie jest zakazane. Reprodukcja może się odbywać jedynie za pomocą zaawansowanej technologii wykorzystującej sztuczne macice. Nie każdy też może zostać rodzicem, bo futurystyczny, wygodny i bezpieczny nowy świat niesie za sobą i rygorystyczną kontrolę społeczną. Brak tu miejsca na niezależność, spontaniczność i tworzenie nowych reguł. Nie można nic zburzyć. Trudno jest więc budować. Skażony, pozbawiony komfortu stary świat, świat zewnętrzny, stanowi tu miejsce zsyłki dla wszystkich tych, którzy nie przestrzegają zasad, chcą funkcjonować inaczej. Kandydaci na rodziców przechodzą testy kwalifikacyjne pod surowym okiem asesorki. To tytułowa ewaluacja. Tygodniowy proces obserwacji potencjalnych przyszłych rodziców. Ich płeć nie jest tu istotna. Co najważniejsze, niezaliczony test uniemożliwia dalsze staranie się pary o dziecko. Ot, kandydaci wypadają z obiegu. I to właśnie o takim tygodniu opowiada obraz francuskiej twórczyni. Mia, w tej roli Elizabeth Olsen oraz Iran, w którego wciela się Himesh Patel, starają się o pozwolenie na dziecko. Do drzwi ich domu puka rządowa asesorka Virginia, odgrywana przez Alicię Vikander. Początkowo obserwacja przebiega zwyczajnie. Virginia wypytuje parę o podejście do życia, siebie nawzajem. Interesuje ją, jak ta postrzega świat i w jaki sposób chce w nim znaleźć miejsce dla nowego członka rodziny. Każde najprostsze, niewinne nawet pytanie jest jednak podchwytliwe. Virginia to wie, Mia wraz z Iranem to wiedzą.
On a scale of 1 to 10, how would you rate your current levels of satisfaction with the relationship?
9 at least.
Claire Fortune w swoim debiucie odchodzi jednak od typowego science fiction i skręca w stronę klaustrofobicznego i bardzo intymnego dramatu psychologicznego. To ludzie i ich próby odnalezienia się, dostosowania się, przetrwania w nowym świecie są tu najistotniejsze. Nie sam świat przedstawiony, ale reżyserka doskonale wykorzystuje go do dodania kolejnych warstw tej historii. Fortune stawia na silnie wizualne kształtowanie świata. Kolejne karty dystopijnego, choć jak to bywa wychodzącego z utopijnych założeń świata przyszłości, odsłania poprzez niezwykle sprawne wykorzystanie lokalizacji. Część zdjęć realizowano na wulkanicznej Teneryfie i naturalnie wpasowujących się w nią surowych materiałów, jak beton, szkło i piasek. Wszystko jest tu zimne, nieprzyjazne, wyjałowione. Taka przestrzeń nie tylko podkreśla rzeczywistość, w której zniszczona przez człowieka planeta nie jest w stanie wydawać już żadnych plonów, ale i pogłębia alienację bohaterów, porażającą samotność. To cena, jaką płacimy za picie czystej wody, życie, oddychanie, mówi do Mii Iran. Dlaczego czuję, że się duszę? Odpowiada mu kobieta.
What about Madam over there?
Me?
Why not? Last one in, first out.
Oh, God, you're a witch.
I think you'll find the witches are in the old world along with all the other enemies.
A role? Vikander i Olsen przechodzą tu same siebie. Większość opinii skupia się głównie na Vikander, że to jej szkatułkowa rola przede wszystkim niesie ten film. I tak, to z racji na funkcję postaci bardzo efektowna kreacja. Niemniej bardziej wycofana Olsen wcale jej nie ustępuje. Jej ból, cierpienie, smutek, rozdarcie, brak to porusza najbardziej. Oraz ostatnia scena i wyraz jej twarzy. Podobnie o smutku opowiadał także świetny Young Kogonady.
Baby shark, do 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 do, baby shark. Baby shark, do do. Only works if you sing along. Baby shark, do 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 do.
Pozwól mi wejść. Nastrojowy szwedzki horror wampiryczny. Nietypowy, bo o chłodnej, melancholijnej estetyce, rozgrywający się w mroźnym skandynawskim miasteczku lat 80., skupiający się na relacji dwójki nastolatków, wnikliwy, czasami do bólu, ale bardzo na przekór nadnaturalnej konwencji, czuły, oraz ludzki. Karate po polsku. Polski coming of age z późnego PRL-u, sugerujący zabawę z kinem sztuk walki, a tak naprawdę stanowiący całkiem wnikliwy wgląd w te dobre i złe strony polskiej prowincji, z urzekającym klimatem i czarującym miejscem akcji. Proste, acz emocjonalne oddanie tamtych lat. I w końcu ewaluacja. Psychologiczny, bardzo intymny thriller science fiction o macierzyństwie, o potrzebie bliskości, o nieumiejętności wyrażania tej potrzeby, o konflikcie wyboru pomiędzy życiem w świecie bezpieczeństwa, ale i ograniczeń, a świecie wolności, ale i przymusowej walki o codzienne przetrwanie. Oto trzy filmowe propozycje na tegoroczny sierpień. Różne, gatunkowe, na pewno ciekawe. Do zobaczenia niebawem. Ja jestem Magda, a wy oglądaliście Krótkie historie o kulturze.
Oh! Wonderful show.